Siemaneczko, ziomeczki, dzisiaj gramy w grę dla dorosłych, dla mężczyzn, dla bananów. Dobra, new game. Uuuu, dobra, jest bananek. Jest. Cześć, to ja, Pedro, twój przyjaciel. Nie martw się. Yy, dobra, <laughs> kurwa. Dobra. Łe! O ty gnoju. Łe. Dobra. Ty, ale on ma twarz kur... wyciętą z tego. Dobra, lecimy. Kur... Ziupa, ziupa, ziupa. Pyk, headshot, webshot. Fuck! No ej! Pies przyszedł. Dobra, webshot, lecą. Reload, reload. Jak w kanterze. O, Uzi! Uaaaa!
Zamknij kurwa ryj!
Nie wyjdzie nikt? Pup, w gaśnicę. Boom! A co za wiba? Yo, yo, muza leci. What gnoju? Lecimy znowu do windy. Dobra, następny poziom. O kurde, shotgun! Dawaj, szósteczka. Lecimy. Ho! Dobra, boom. Tego też nie ma. Boom, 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 boom. Przoduj. Dobra, lecimy. Boom. O ty gnoju! Kurde. Dobra. Ej, to był chłop, ja go nie widziałem. Chłop ma M K. Chłop miał Uzi. Może daj Uzi. Daj mi Uzi. Tutaj y, kończę. Nara. Co? Eee! Czekaj.